Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji. Nazywam się Paweł Lesiak i jestem inżynierem aplikacji CAD w firmie Applicom. I dzisiaj zapraszam do zapoznania się ze zmianami, jakie będą zachodzić w centrum subskrypcyjnym. Podczas tej prezentacji przedstawię portal Autodesk Account, w którym już niedługo będziecie Państwo mogli uzyskiwać dostęp do produktów i usług Autodesk oraz związanych z nimi korzyści, a także zarządzać produktami i usługami znajdującymi się na koncie. Już od 13 marca tego roku centrum subskrypcyjne przestanie być dostępne, a wszyscy klienci, również ci posiadający Maintenance Subscription, będą kierowani do portalu Autodesk Account. Autodesk Account stanie się docelową dla wszystkich klientów witryną, w której będą mogli śledzić swoje produkty, usługi i korzyści wynikające z subskrypcji oraz zarządzać tymi produktami. Zmiana dotyczy przede wszystkim posiadaczy Maintenance Subscription, ale wszyscy klienci korzystają na udoskonalonych funkcjach i sposobie działania. Niezależnie od tego, czy posiadasz produkty z Maintenance lub Desktop Subscription, korzystasz z usług w ramach Cloud Service Subscription, czy masz produkty bez subskrypcji, po 13 marca 2015 roku będziesz mieć możliwość śledzenia wszystkich swoich produktów i zarządzania nimi w jednym, w pełni zintegrowanym i spersonalizowanym portalu. Oczywiście wszystkie korzyści nadal będą dostępne. Zmiana ma na celu jedynie ułatwienie dostępu do nich i zarządzanie nimi. Pozwolę sobie pokazać, w jaki sposób najłatwiej to robić. Całe oprogramowanie i wszystkie usługi Autodesk będą znajdować się w jednej dogodnej lokalizacji. Wszystkie programy subskrypcji, a nawet licencje na oprogramowanie bez subskrypcji. Klient będzie mieć dostęp do wszystkich usług w chmurze, niezależnie od tego, czy są one korzyścią wynikającą z zakupu subskrypcji, czy zostały uzyskane w ramach osobnej Cloud Service Subscription. Użytkownik może łatwo przejrzeć wszystkie informacje o produktach i umowach w sekcji produktu lub usługi, bez wyświetlania osobnego raportu. Może sprawdzić typ licencji, numer seryjny, klucze produktów, wersje i wiele innych przydatnych informacji dotyczących jego licencji. Użytkownik będzie mógł znaleźć i zainstalować wszystkie aktualizacje i rozszerzenia oprogramowania, którym zarządza. Nie trzeba będzie szukać ich w innych źródłach. Posiadacz Maintenance Subscription może, nie opuszczając strony Software and Services, oprogramowanie i usługi, złożyć wniosek o licencję do użytku domowego lub na poprzednią wersję określonego produktu. W przypadku posiadaczy Desktop Subscription proces jest trochę inny. Aby korzystać z poprzedniej wersji, wystarczy, że ją pobiorą, a numer seryjny zostanie wygenerowany automatycznie.
Żaden osobny wniosek nie jest już potrzebny. W związku z tym, że licencje Desktop Subscription są licencjami sieciowymi, korzystanie z oprogramowania w domu nie wymaga składania żadnego wniosku. Nową przydatną funkcją jest pomoc kontekstowa, dzięki której odpowiednia zawartość jest wyświetlana dokładnie wtedy, kiedy jest potrzebna. Krótkie informacje pomagają wykonywać określone zadania lub pozwalają dowiedzieć się więcej o produkcie, usłudze lub korzyści. Oczywiście klienci nadal będą mieli dostęp do pomocy technicznej związanej z subskrypcją. W portalu Autodesk Account będą zamieszczone łatwo dostępne informacje o umowie, w tym dane kontaktowe sprzedawcy. W sekcji raportów będzie można samodzielnie śledzić wykorzystanie jednostek chmury przyznawanych odpowiednio do zawartej umowy. Narzędzia administracyjne będą umożliwiać dodawanie i edytowanie użytkowników oraz decydowanie, do jakich produktów i korzyści będą mieli dostęp. To tylko niektóre z funkcji, które będą dostępne w nowym portalu Autodesk Account od marca 2015 roku. Autodesk Account to jedyne miejsce, gdzie macie Państwo pełny dostęp do całego oprogramowania i wszystkich usług, w tym raportów użycia i dotyczących umów, narzędzi do zarządzania użytkownikami oraz pomocy technicznej. Nawigowanie po nim jest łatwe i szybkie, a użytkownik zawsze znajdzie tu odpowiednie informacje dokładnie wtedy, gdy będą potrzebne. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji związanych z produktami firmy Autodesk zamieszczanymi na naszym CAD portalu. Jeśli pojawiły się jakiekolwiek pytania, zachęcam do zadawania ich w formie mailowej na adres pawel_lesiak@aplicom.com.pl.